Witam, witam w trzecim odcinku Jak zepsuć woltomierz cyfrowy. Dzisiaj będę go przypalał zimnym ogniem, więc ja idę na pole i zaczynam go przypalać, może mu się coś stanie. Tylko nie przypalę ekranu, żeby widzieć, czy coś mu się w ogóle dzieje i czy dalej się wyświetla. No dobra, to ja idę. Dobra, mam już ten woltomierz, jestem na polu. Jak widać, dalej on działa i tutaj mam zimny ogień, mam zapalarkę i będę go przypalał. Tylko najpierw podpalę zimny ogień. Mam podpalony zimny ogień już i teraz zaczynamy tutaj coś z nim robić. Wow. Ekran może trochę tak przydymimy. Dobra. Coś tu przyfajcamy, myślę. Wow. Coś mu się tu dzieje na jego obudowie. O, dymi się coś. Ohoho. Będzie trochę przypalony dziad. Wow, dymi mu się tutaj coś. Dymi mu się. Poprzypalam trochę. Okej. Tutaj może mu coś przypalę jeszcze. Tutaj. Okej, trochę go przydymiłem. I trochę go przypaliłem. Ja do góry trochę, żeby się nie zapalił. Odwracam go na drugą stronę. O, 6, 6, 6. O, coś się dziś z nim dzieje. Coś pokazuje randomowego. Odłożę na chwilę zimny ogień. Odwrócę go na drugą stronę. I zacznę tutaj coś robić. Okej. Tutaj go trochę poprzypalam w tym miejscu. W to miejsce na przykład jakieś. Żeby się nie zapalił też. Bo tutaj o to nie chodzi. Okej, tutaj go tak mocno przypalę. Ale fajnie się dymi tutaj. Jego. Tutaj trzymam, długo, długo trzymam. O nie, on się zapalił, nie może się zapalić. Dobra, tutaj jeszcze coś. Tutaj mu przydymię. O nie, za chwilę mi się zimny ogień skończy. Nie może mi się palić, więc ja muszę go zgaszać. Okej, jeszcze tutaj tą naklejkę mu spalimy. Ale się fajnie fajnie, dobra. Za chwilę koniec zimnego ognia. Więc trzeba coś tu jeszcze porobić. Tutaj może tą naklejeczkę. Dobra, ciekawe, czy coś mu to zrobiło. Ale widać, że ładnie go to trochę nieraz przypaliło, więc wydaje mi się, że coś mu się mogło stać. Dymi się. Dobra, może ja skończę. Jestem już po przypalaniu woltomierza i teraz on wygląda tak. Dalej się włącza.
Niestety coś mi się tu psuje, ale niestety dalej się włącza. Jak to widać, jakąś jedynkę tutaj na przykład pokazuje. No po prostu trochę się psuje, bardzo się psuje. Ale tutaj jest tak przypalony. Na tyle jest w ten sposób przypalony. No i chyba coś mu się od tego jednak stało, bo trochę dziwnie się zachowuje. Bardziej dziwnie niż po na przykład zwarciu albo utopieniu, ale no dalej nie jest zepsuty, więc zapraszam do czwartego odcinka z tej serii.